Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja idę im, i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki, nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, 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 Alleluja.
Usiądźmy. Ale ja bym poprosił tutaj dzieci tutaj do siebie. Chodźcie, dzieciaczki. Zostawcie tam te swoje karteczki. O, pięknie. Kto mi z was powie, co to dziś jest za dzień? Słucham. Co to dziś jest za dzień? Na pewno niedziela, ale co jeszcze, że tutaj jesteście? Proszę.
Pierwsza Komunia Święta.
Pierwsza Komunia Święta. A co to jest pierwsza Komunia Święta? Co takiego się wydarza ważnego?
Pierwszy raz przyjmujemy Pana Jezusa do naszego serca.
Pięknie. Pierwszy raz przyjmujecie Pana Jezusa. Wczoraj byliśmy tutaj wszyscy w kościele. Nie tak pięknie ubrani jak w tej chwili, ale pięknie również. Była odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. I co jeszcze było ważnego wczoraj? Jeszcze co było?
Spowiedź.
Spowiedź, czyli wyznaliśmy nasze grzechy. Dziś, moi drodzy, tak się pięknie składa, że dzisiejsza niedziela jest niedzielą dobrego pasterza. Dobrego pasterza. I w czasie tej mszy świętej modlę się i za was, za waszych rodziców, za waszych chrzestnych, za wszystkich waszych gości. Ale może przejdźmy do dobrego pasterza, do dzisiejszej niedzieli. A kto to jest kto to jest pasterz?
Kto mi z was powie, dzieciaczki? Kto to jest pasterz?
Ten, kto wyprowadza owce.
Ale gdzie?
Pastwiska.
Na pastwiska. A pewno może wielu z was było w Zakopanem i tam na halach bardzo wysoko, albo może różnie to bywa, tam juchasi, tacy bacowie, pasterze wypasają swoje owce. A jakie jest zadanie pasterza? Właśnie tego, który ma to swoje stado owiec gdzieś tam na hali. Jakie jest zadanie pasterza? Kto jeszcze by, myślą wszyscy ładnie. Jeszcze, jeszcze, ja bym chciał więcej tych rączek do góry. No kto jeszcze?
Żeby pilnować swoich owiec, żeby nie uciekły.
Żeby nie uciekły, żeby nie zginęły. Otóż, kochane dzieci, pewno każdy z was ma, albo może nie każdy, ale pewno w domu macie jakieś zwierzątko. To może będzie kanarek, albo co to może być jeszcze? Chomik, albo co jeszcze? Kotek jakiś, opiesek, albo może świnka morska. I jakie jest wasze zadanie względem tych zwierzątek, które macie? Co jest takie bardzo ważne?
Opiekowanie się nimi.
Opiekowanie się nimi. Co to znaczy tak dokładniej? To znaczy opiekować się tymi zwierzątkami. Proszę.
Wyprowadzać je i je karmić.
Wyprowadzać, karmić, co jeszcze? Proszę.
Bawić się z nimi.
Pewno, bo jeżeli są to małe zwierzaczki, takie jak na przykład mały piesek, czy on to lubi się bawić, czy mały kotek, tam jakąś wstążkę będzie biegał, będzie się cieszył, że wy się nim interesujecie. Otóż, moi drodzy, czyli co jest? Że wy się opiekujecie tym swoim zwierzątkiem, to tak samo jak pasterz, który jest gdzieś tam w górach, też się opiekuje. Dba o to, jak sami powiedzieliście, żeby gdzieś tam nie zginęło, żeby coś mu się nie stało. Jeżeli jest chore, to wtedy sprowadzam specjalistycznego lekarza, który się nazywa weterynarz, dba o te zwierzątka, żeby się im nic nie stało. Ale moi drodzy, to mówimy o takim pasterzu, który pilnuje czego? Kogo?
Owiec.
Który pilnuje owiec. Ale dziś mówimy jeszcze o innym pasterzu. To będzie kto? Dzisiejszy pasterz, to co czytała któraś z koleżanek. O jakim pasterzu dziś mówimy?
O Panu Bogu.
O Panu Bogu jest właśnie, Pan Bóg jest tym dobrym pasterzem. Ale tam jeszcze jest mowa, że jest pasterz i kto jeszcze? Pasterz i
Owce.
owce. No to dobrze, Pan Bóg jest kim? Pasterzem, tak? A owcami kto jest? Kto jest owcami? Wszyscy myślą dzieciaczki.
Ludzie.
Czyli kto na przykład? My tu zgromadzeni. I teraz pasterz dba o to, żeby jego stado trzymało się razem, żeby któreś nie zginęło, żeby coś się nie stało, czyli czuwa nad swoim stadem. My natomiast jako te owieczki powinniśmy pamiętać, żeby być przy swoim pasterzu. Ale słuchajcie, a jeżeli będzie jakaś owieczka, taka, która się gdzieś tam zapląta, to jak my ją nazwiemy, że to jest jaka owieczka? Gdzieś tam zginie, gdzieś tam coś się jej stanie, zapląta się, gdzieś spadnie może, to będzie taka, powiemy, taka troszkę gapowata, że się gdzieś tam zgubiła. Ale wtedy pasterz co robi? Znajduje ją i jej pomaga, przyprowadza do swojego stada. Dziś, moi drodzy, pierwsza Komunia Święta. Jesteśmy jak te wspaniałe owieczki, które przyszły, żeby być razem ze swoim pasterzem, czyli Jezusem Chrystusem, który w tej chwili znajduje się w tabernakulu, ale za chwilkę będzie również tutaj na naszym ołtarzu. Dlatego starajcie się, aby tego Jezusa, czyli dobrego pasterza, przyjmować do naszych serc jak najczęściej. Pięknie, usiądźcie teraz, a ja bym chciał jeszcze kilka zdań powiedzieć do was tutaj zgromadzonych. Moi drodzy, te kilka zdań niech będą, tak jak był kiedyś taki program, przeżyjmy to jeszcze raz. Kilka lat temu, może kilkanaście, może kilkadziesiąt, pewno każdy z was, każda z was, każdy z was byliśmy do pierwszej Komunii Świętej. I tak samo jak dziś tutaj ta szesnastka, staliśmy przed ołtarzem, też mówiliśmy, albo może ksiądz mówił, albo ktoś mówił, żebyśmy byli czujni, żebyśmy czuwali, żebyśmy byli zawsze z Jezusem Chrystusem. I pomyślmy teraz, Czy ja to realizuję, czy ja pamiętam, czy ja jestem tą dobrą owieczką, która czuwa, która trzyma się swojego pasterza, a może gdzieś się tam ktoś zaplątał i jest dalej tą samą owieczką Jezusa Chrystusa, ale jak czasami widzimy, jak górale sprowadzają z redyku swoje owieczki, to niektóre owieczki są takie czarne plamy. Może ktoś z nas jest taką owieczką, gdzie tam gdzieś ta czarna plamka się nam zdarzy, gdzieś tam na plecach, na głowie i wtedy, moi drodzy, starajmy się, aby znów wracać do tego pasterza, do Jezusa Chrystusa, poprzez poprawę swojego życia, poprzez to, że Chrystus chce, żebyśmy byli cały czas w Jego owczarni, właśnie w tej Jego owczarni, żebyśmy się nie zagubili. On nas znajduje, On nas pragnie, żebyśmy byli, ale to będzie zależało wszystko od nas. I kochane dzieci, drodzy zgromadzeni tutaj, chciejmy, aby zawsze trwać przy Jezusie, przy tym, który jest naszym dobrym pasterzem, żebyśmy Go nigdy nie opuszczali, ale jeżeli się zdarzy, a pewno się zdarza, że się gdzieś zaplątamy, to jak najszybciej wracać do Niego, żeby ciągle być tutaj przy Nim, przy Jezusie Chrystusie. Amen.